Tomek Piórkowski, M X Pióro School. A ta wstrętna pogoda wciąż trwa. I zastanawiamy się, jak się ubrać, co zrobić, co mamy przygotować dla siebie. A my to jesteśmy już obcykani w tym, bo doskonale wiemy. Ale w co ubrać nasze dzieci, które zaczynają, bo tak na dobrą sprawę to wszędzie się trąbi o produktach dla dorosłych, o butach, o ochraniaczach, ale w co ubrać dziecko? Czy ktoś z nas się zastanawia? Szukamy wszemi wobec produktów. Zastanawiamy się nad tym, gdzie kupić. Jak przychodzi sezon, to tak na dobrą sprawę tych produktów jak na lekarstwo. Kurczę. A z drugiej strony, jeśli zastanowimy się nad tym, bo ktoś powie, ale dziecko szybko wyrasta. No tak, ale kupujesz nowy, za chwilę to odsprzedajesz, bo mnóstwo ludzi szuka dla dzieci produktów. I dzisiaj właśnie mm, mamy produkty Scotta, które chciałbym Wam przybliżyć w ciągu tych kilku minut, pokazać Wam, jak są wykonane dziecięce produkty. Ok? Także ja tutaj będę sobie rzeźbił, a Wy będziecie to podglądali. Weźmiemy na tapetę najpierw rękawiczki, które no, są bardzo istotne. Słuchajcie. Materiał nieślizgający się. Tutaj zwróćcie uwagę, są otworki wentylacyjne. To jest guma, pasek, paski gumowe, pięć pasków. Tutaj znak Scotta też gumowy, oczywiście do trzymania klamki. Rzep, no, naprawdę wystarczający. Elastyczny materiał, który powoduje to, że łatwiej się zaciąga tą rękawiczkę. I to, co w Scottach, we wszystkich Scottach mnie bardzo się podoba, to jest, słuchajcie, naddatek zszycia materiału. Czy widzicie, ile tutaj jest pozostawione? W innym, innych rękawiczkach innego producenta, bardzo, bardzo znanego, którego ja osobiście też bardzo lubię, ale nie będę tutaj kryptoreklamy uprawiał. Hmm. Taki ruch w rozmiarze X X L powoduje już rozejście się materiału. W Scotcie, tak jak wielokrotnie to powtarzałem, produkt X X L to jest X X L. Ale tutaj mamy dziecięcą M-kę, która naprawdę jest M-ką, bo tak jak powiedziałem, <clears throat> przepraszam, Scott trzyma się rozmiaru. Następna rzecz.
Koszula. Słuchajcie. E, od razu mogę powiedzieć, że nie będę zdziwiony, gdy stwierdzę, że koszula to jest nic innego jak produkt dla dorosłych, tylko w małym rozmiarze. Czy oczywiście. Słuchajcie. Zobaczcie, jaka fajna stylowa. Rozmiar L. Słuchajcie. Jakbym się jakbym się uparł, to bym w to wskoczył i byłoby to, no jeszcze nie dzisiaj, ale byłoby to na mnie wyglądało, jakbym był bohaterem w rajtuzach. Natomiast e, od razu Wam mogę powiedzieć, co widzę. Dbałość o szczegóły, wielokrotnie przeszycie overlockiem, zakończenia, materiały elastyczne wszędzie wykonane. Produkt naprawdę bardzo elastyczny i można to stosować, zarówno dzieci mogą w tym jeździć w lecie, jak i zimniejszych porach. Zobaczcie, to wszystko naprawdę nie jest przeszyte raz czy dwa razy, tylko overlock pracujący non-stop. Bardzo mi się podoba ten komplet. Nie podejrzewałem, że na żywo on wygląda aż tak dobrze, bo jest taka wersja odpowiednia dla dorosłych. Spodnie. Biorąc pod uwagę fakt, że koszula jest tipes topes, to po spodniach nie mogę się spodziewać niczego innego. I już Wam mówię, spodnie mają rozmiar dwadzieścia cztery. Od razu raz, dwa, cztery paski gumowe, przeszycia, które powodują, że spodnie się nam nie ściągają. Tutaj mamy materiał elastyczny z tyłu, który powoduje, że te spodnie są elastyczne, nie są jakieś workowate i pracują nam z ciałem. Są uszyte w tak zwanej attack position, czyli standardowej pozycji jazdy na motocyklu. Oczywiście gąbki na biodrach z rzepami przypinane na rzepy. Znany już nam system zapięcia Scotta, który nie tak jak w przypadku innych marek podczas zawodów się rozpada, co mieliśmy przykład Eli Tomac w zeszłym sezonie, co mu spodnie z tyłka spadały, tylko dlatego, że jakość wykonania tego plastiku była dziadowska. No ale to możemy sobie o tym pomyśleć inaczej. Spodnie są wentylowane, wloty mają na każdej nogawce z boku. Tutaj mamy ściąg-, rozciągliwy materiał, który powoduje to, że orteza i udo, zobaczcie, zobaczcie, jak to wszystko pracuje. Na kolanach wzmocnienia, przeszycia i pianka.
Zobaczcie, tutaj mamy sztuczną skórę, która naprawdę się sprawdza, sprawdza w przypadku produktów Scotta. Cała nogawka z tyłu, od kolana do dołu, to jest rozciągliwość. Słuchajcie, zobaczcie. Moje dwie wielkie łapska tam wchodzą i to jesteśmy w stanie to rozciągnąć. I zrobimy teraz następującą rzecz, która jest mi się... Zobaczcie. Spodnie Scotta w środku. Dziecięce. To jest dokładnie to samo, co w przypadku spodni dla dorosłego. Następną ciekawą rzeczą, zobaczcie, to jest o tym, co mówiłem. To jest to przeszycie, to jest ta gąbka. Zobaczcie, ile tutaj jest szwów. Zobaczcie tylko na to. Te szwy, szew na szwie, szwem, szwa, szwuje. Sz. O. Znowu ocena. To nie jest tak, że są produkty, które tylko na dziewiątkę, bo je dostaję do testu. Nie, one naprawdę są dobre. Są produkty Foxa, które uważam, że zasługują na siódemkę czy na ósemkę, ale i na dziewiątkę. Są produkty Seven, które zasługują na niższą notę i na wyższą notę. Produkty Acerbisa, produkty innych marek. Te akurat zasługują na bardzo wysoką notę. Dlaczego? Bo są bardzo dobre. Proste. Słuchajcie, i ostatnia rzecz, którą zatrzymałem sobie na koniec, jest to kask. Już Wam tutaj ten kask przybliżę. Pierwsza podstawowa rzecz to to, jak się otwiera kask. Jak widzimy ten kask, to go oceniamy od razu po tym, jak on nam się prezentuje po otwarciu pudełka. I pierwsze, co widzimy, to widzimy wszemobecne w Scotcie worki, które są no zwykłymi workami. Ale zarazem ten worek służy nam do transportu, do przechowywania tego kasku w busie. I teraz słuchajcie. No jest efekt wow. Jest efekt wow. Zobaczcie, jaka ładna linia kasku. Przyjrzyjcie mu się. Naprawdę bardzo ładnie, bardzo dobrze wykonany kask. M I P S, czyli system chroniący naszą głowę. Wewnątrz ten kask wykonany jest tak samo jak kaski duże. Mam taki kask, w związku z tym wiem, czym to się je. Zwróćcie uwagę na to, co jest w środku. Ten kask jest na maksa wentylowany. Jest Antypotny. Praktycznie rzecz biorąc ciężko będzie się w nim e, spocić, a zarazem ma dobrą, naprawdę bardzo dobrą wentylację głowy. Wloty powietrza. Tutaj, zobaczcie, ile ich jest. Szczęka, pianka wyposażona. Kask stosunkowo sztywny, co jest bardzo istotne dla dzieci. Wyloty powietrza. Raz, dwa, trzy, cztery. Słuchajcie, jeśli chodzi o poziom zabezpieczenia naszych pociech, można byłoby sobie życzyć, żeby większość producentów przykładała taką staranność do produkcji swoich produktów. To jest L K, rozmiar pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy. A na pudełku chciałbym zobaczyć, ile ten kask mniej więcej waży, ale no nie ma tutaj informacji, a być, wydaje mi się, powinna. Natomiast słuchajcie, moim zdaniem jest to kilo sto, kilo dwieście, co jest... O, przepraszam, ja to po prostu ślepy jestem. tysiąc sto pięćdziesiąt gram. Mam czucie w ręku. Eee, czy ubrałbym swoje dziecko w taki kask? Tak. Czy ufałbym mu? Tak jak każdemu produktowi. Bo słuchajcie, no nie ma idealnego kasku zabezpieczającego, bo no w każdym kasku można się wywrócić, tylko mamy ten poziom zaufania do produktu. No niestety to się wiąże z wydanymi pieniędzmi i im więcej wydamy, tym możemy sobie pozwolić na większe zaufanie do danego produktu. Natomiast tutaj wydaje mi się w przypadku produktów Scotta, i to mamy tą linię dla dzieci, mamy mądrze wydane pieniądze, ponieważ, tak jak na samym początku mówiłem o tym, kask, ciuchy, jeśli dziecko ich za bardzo nie zdewastuje, to je odsprzedamy. W momencie, kiedy je odsprzedamy, mamy pieniądze na następne, czyli tak na dobrą sprawę jest to dobry rynek wtórny. To nie jest tak jak w przypadku produktów dla dorosłego. E, tam kurczę, tu mała dziurka, tu, tu. Panie, ceni pan trzysta, to ja dam sto pięćdziesiąt. To sto pięćdziesiąt złotych to niech one sobie leżą na wszelki wypadek, prawda? Natomiast yy, tutaj mamy do czynienia z produktami, które są stosunkowo niskiej ceny, stosunkowo, z bardzo wysoką jakością, przewyższającą relatywnie cenę i z opcją późniejszej odsprzedaży. Jeszcze jednej rzeczy Wam nie powiedziałem. Zobaczcie. Daszek jest wyprofilowany tak, żeby tędy tu wlatywało powietrze do kasku, a zarazem i tu.
Skręcany na dwie śruby. Aha, bardzo ważna rzecz. Importer ma wszystkie części zamienne na miejscu. Także jeśli w niedzielę, dajmy na to, coś się stanie, daszek pójdzie w zapomnienie, na następny weekend na sto procent go mamy nowego założonego na głowie. Także Scott, a ja się nazywam Tomek Piórkowski, M X Pióro School. Polecam.